Radzenie sobie ze stresem to ważna umiejętność przydatna w prowadzeniu zdrowego, szczęśliwego życia. Regulowanie napięcia spowodowanego trudnymi doświadczeniami i wyzwaniami jest bardzo pomocne w osiąganiu celów, budowaniu relacji czy po prostu trwaniu w dobrym samopoczuciu. Oto 8 prostych sposobów, dzięki którym zmniejszysz poziom odczuwanego stresu. Metoda 4-7-8. Stresujesz się przed ważnym wydarzeniem? Nie możesz zasnąć? Spróbuj metody 4-7-8 opartej na oddechu. Zrób spokojny wdech przez nos przez 4 sekundy. Wstrzymaj oddech przez 7 sekund. Wydychaj powietrze ustami przez 8 sekund. Wykonaj te kroki kilka razy. Jeśli napięcie nadal się utrzymuje, powtarzaj je do momentu, w którym poczujesz spokój. Drzewo na wietrze. Kiedy się stresujemy, często towarzyszy temu uczuciu napięcie mięśni. Jak się go pozbyć? Wypróbuj technikę drzewo na wietrze. Stań w lekkim rozkroku, a stopy rozstaw na szerokość bioder. Ramiona unieś w górę. Faluj rękami, imitując ruch gałęzi na wietrze. Ćwiczenie należy powtórzyć kilka razy, aż napięcie mięśni całkowicie zniknie. Znajdź punkt Hegu. Zaciśnij pięść, dotykając końcem palca wskazującego podstawy kciuka. W zagłębieniu pomiędzy palcem wskazującym a kciukiem znajdziesz punkt zwany w akupunkturze Hegu. Pomasuj go w zdecydowany sposób, okrężnymi ruchami, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kiedy znajdujesz się w stresującej sytuacji. Najpierw u lewej dłoni, następnie u prawej. Masowanie powinno potrwać około 45 sekund lub dłużej, jeśli potrzebujesz, i przyniesie ulgę w chwilach napięcia. Światowa Organizacja Zdrowia uznała akupunkturę za skuteczną metodę leczenia depresji i stanów lękowych. Przerwanie natrętnych myśli. Psycholog Martin Seligman proponuje prostą metodę na przerwanie natrętnych myśli, które towarzyszą nam w stresie, i oczyszczenia swojego umysłu. Kiedy czujesz, że twoje myśli krążą wokół stresującego wydarzenia i przeszkadzają ci w skupieniu się na wykonywanych zadaniach, klaśnij w dłonie i powiedz stop, pomyślę o tym później. Możesz także sprecyzować czas, w którym oddasz się rozmyślaniom, na przykład od 7 do 8 wieczorem. Następnie skieruj całą swoją uwagę na czynność, którą chcesz wykonać. Ten prosty trik przerwie koło powracających myśli, które nie przynoszą ci w danym momencie żadnych korzyści.
Dotknij swoich ust. Aby odzyskać kontrolę w stresującej sytuacji, przesuń kilka razy palcem wskazującym po powierzchni swoich ust. Ruch ten aktywuje nerwy zlokalizowane na powierzchni warg, stymulując układ parasympatyczny naszego organizmu i w konsekwencji działa uspokajająco. Technika 3 na 5. Bardzo często przyczyną stresu, który odczuwamy, jest ogromny natłok negatywnych myśli, sprzecznych ze sobą, rozpraszających naszą uwagę. Dzieje się tak wówczas, kiedy obawiamy się jakiegoś wydarzenia, które będzie miało miejsce w przyszłości. Nasz mózg produkuje milion strasznych scenariuszy, a tymczasem 90% z tego, czego się boimy, nigdy nam się nie przydarza. Dlatego zamiast tkwić w potęgującej napięcie przyszłości, warto skupić się na tym, czego doświadczasz tu i teraz. Aby to zrobić, zatrzymaj się na chwilę i wykonaj ćwiczenie 3 na 5. Zauważ 5 rzeczy, które widzisz wokół siebie, 5 rzeczy, które słyszysz i 5 rzeczy, które w tym momencie czujesz. Po jego zrobieniu jeszcze raz, ale tym razem z pełną świadomością i uwagą spójrz na budzącą w tobie obawy sytuację. Aromaterapia. Naukowcy z Mayo Clinic w Stanach Zjednoczonych prosili grupę badanych, aby wdychali różne zapachy stosowane w aromaterapii. Okazało się, że zapach cytrusów działa uspokajająco. Zaobserwowano także, że poprawia on naszą koncentrację. Działanie antystresowe mają także zapachy rozmarynu, drzewa sandałowego, mięty oraz lawendy. Szklanka wody. Czy wiesz, że gdy organizm jest odwodniony, produkuje więcej kortyzolu, czyli hormonu stresu? Aby czuć się lepiej, pamiętaj o piciu wody. Dobrą alternatywą jest także zielona herbata, która zawiera antyoksydanty. Usuwają one z ciała wolne rodniki odpowiedzialne również za stres. Jeśli szukasz wsparcia w radzeniu sobie ze stresem, subskrybuj kanał Pokój Spokój i odkryj wiele materiałów, które mogą Ci pomóc.